Tworzenie i zapis fizycznego obiektu B I M. Podczas tworzenia nowego fizycznego obiektu B I M pojawi się okno edytora obiektów B I M, podzielone na trzy sekcje. Pierwsza, z lewej strony, zawiera listę tworzonych obiektów. Na środku znajduje się podgląd widoku trójwymiarowego. Można go obracać, przesuwać i przybliżać. Trzecia sekcja, po prawej stronie okna, zawiera podgląd obiektu, jego symbol oraz umożliwia definiowanie właściwości obiektu. Podgląd to obraz reprezentujący obiekt w oknie menadżera plików. Natomiast symbol to wygląd obiektu na rzutach. Mogą być one utworzone automatycznie lub przez użytkownika. Obiekt może być stworzony od zera albo na podstawie elementów systemu ArCADia, poprzez wczytanie geometrii i właściwości użytego wcześniej w projekcie obiektu. Przy tworzeniu fizycznego obiektu B I M można zdefiniować dowolne parametry użytkownika opisujące obiekt. Domyślnie wprowadzono trzy przykładowe: producent, norma i cena. Każde z nich można edytować lub usunąć. W projektach, gdzie zostały użyte, służą jako podstawa do tworzenia raportów i zestawień. W panelu Elementy umieszczane są obiekty systemu ArCADia BIM, z których składać ma się fizyczny obiekt B I M. Tabela może pozostać pusta, wtedy obiekt nie jest powiązany z żadną branżą. Można też dodać jeden element lub wiele, wtedy obiekt staje się wielobranżowy. Dla każdego elementu składowego można zdefiniować miejsce przyłączenia instalacji. Utworzone obiekty można zapisać w dowolnej lokalizacji. Po podłączeniu obiektu do instalacji można bez problemu wykonać obliczenia na przykład ogrzewania. Wstawiony raz element odnajdziemy w zestawieniach dla poszczególnych branż i na dodatkowych rysunkach.